Hej Tom, cześć Jerry. Co was tak rozbawiło? Słyszałem, że cały dzień się ścigaliście, to prawda? Hmm, brzmi nieźle. A więc kto okazał się szybszy? Wow, Tom, jestem pod wrażeniem. Haha, tak, tak. Jestem pewien, że Tom wygrał o mały włos. Tylko spokojnie, chłopaki. Pamiętajcie, że jesteście w mieście, a tu nie można się ścigać. A, a, Jerry, ta górka jest dla dzieciaczków do zabawy. Możesz mi powiedzieć, co ty kombinujesz? O nie, Jerry, jesteś za ciężki. Zapadasz się w ten piasek. Tom, i co teraz zrobimy? Musimy coś zrobić, inaczej Jerry całkowicie się zapadnie w piasek. Oczywiście, super ciężarówka. On będzie wiedział, co robić. Lepiej szybko go zawiadommy. Carl, bardzo potrzebujemy twojej pomocy. Jerry jakimś cudem wylądował na górze piasku i ten piasek go wciąga. Musimy go natychmiast uwolnić. Dzięki, Carl. Jeśli ci się uda, będziesz prawdziwym bohaterem.
Oh. Oh, you? Uh, whoa.
Już nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć twoją nową transformację.
Oh.
Lepiej się pospiesz, Carl. Każda chwila jest na wagę złota.
Whoa. Oh. Oh.
Okej, super ciężarówko, jedziemy z pomocą! O, zobacz, jest też koparka Edgar, żeby nam pomóc. Dziękujemy, że przybyłeś. Pomożesz nam wykopać Jerry'ego? Okej, Jerry, teraz się nie ruszaj, będziemy kopać. Niebawem cię uwolnimy. Zobacz, Tom, widzimy już oczy Jerry'ego. A, dobry pomysł, superciężarówko. Tom, możesz użyć swojego haka i spróbować wyciągnąć Jerry'ego z piasku. A tymczasem Edgar i superciężarówka dalej będą usuwać piasek. Dalej, Tom, z całej siły! Jest! Wyciągnąłeś go! Udało się! Jakie to szczęście, że mieliśmy tyle pomocy! Edgar, superciężarówka i Tom! Już po kłopotach, Jerry. Myślę, że następnym razem będziesz baczniej uważał, gdzie jedziesz, prawda, Jerry? Superciężarówko, a czy mógłbyś teraz wysypać cały ten piasek z powrotem do piaskownicy? Doskonale! To będzie idealne miejsce do zabawy dla dzie... dzieciaczków, o właśnie! Haha, wygląda na to, że ktoś wylądował w takiej samej sytuacji co ty, Jerry. Superciężarówko, dziękujemy, że uratowałeś Jerry'ego. To by się nie udało bez twojej pomocy, Edgar. I twojej też, Tom. Do zobaczenia w następnym odcinku. Ależ mamy piękną noc. Szkoda, że nikt tego nie widzi. A, chyba za wcześnie to powiedziałem. Hej, to jest Tyler. Cześć, Tyler. Co robiłeś w lakierni Toma? I czemu jesteś przebrany w Grincha? Mam nadzieję, że nie będziesz psocił. Dzisiaj Wielka Noc i są święta. Okej, ale będę miał na ciebie oko.
Mmm, wygląda na to, że święty Mikołaj już tu był. Wesołych świąt, Matt. A ty co tu robisz? Pilnujesz prezentów? Aż do rana? Hm, takie miłe z twojej strony. Masz rację, w zeszłe święta Tyler ukradł wszystkie prezenty. I to była totalna... Co? Co powiedziałeś? Co to było? Dobrze, Matt. Szybko to sprawdzimy, a potem tu wrócimy i dalej będziemy pilnować. Już jesteśmy coraz bliżej. Co tam widzisz, Matt? Głośniki? Tylko kto je tu postawił? To Tyler! No pięknie. Teraz musimy i pilnować prezentów, i złapać Tylera. Dobry pomysł. Poprośmy superciężarówkę. Hej, Carl. Nigdy nie jest za późno, żeby udekorować dom. Nasze miasto potrzebuje twojej pomocy. Grinch, yy, to znaczy Tyler, ukradł nasze prezenty. Musimy je natychmiast odzyskać. Tak, wiem, znowu to zrobił. Wiesz, co robić? Doskonale! Aha, sanki. Dobry pomysł. Wyśmienicie. Tyler nie będzie miał żadnych szans. Okej, lecimy do parku.
Dzieciaczki, co wy tu robicie o tej porze? Powinniście być już w łóżkach. Aha, to ta muzyka ich obudziła, a teraz odkryły, że prezenty zaginęły. Już dobrze, dzieciaczki, zobaczcie, kto tutaj jest. Haha, nie, to nie Mikołaj, ale bardzo blisko. Okej, czas uratować nasze Boże Narodzenie. Od czego zaczniemy? Dobry pomysł, mały Macie. Super ciężarówka powinna polecieć w górę i z góry zobaczyć, gdzie pojechał Tyler. Co, chcecie lecieć razem z nim? Hmm, no nie wiem. A ty co powiesz, super ciężarówko? Okej, wskakujcie, dzieciaczki. W końcu mamy święta. Przygotować się do startu. Czy coś już widzicie? Masz rację, on może próbować wyjechać za miasto, ale z drugiej strony wszystkie drogi są zasypane śniegiem. Masz rację, mały Macie, jedyna droga z miasta to rzeką, ale nie wiem, czy jest wystarczająco zamroźnięta. Mam pomysł, po prostu polećmy tam i sprawdźmy. Tam jest, szybko! Już po wszystkim, Tyler. Oddaj nam nasze prezenty. Przestań tak robić, to denerwuje. Szybko musimy go powstrzymać, zanim wpłynie do tunelu. Inaczej już nigdy go nie złapiemy. Superciężarówko, dzieciaczki chcą, żebyś leciał nad Taylorem tak blisko, jak tylko się da. Aha, już rozumiem. Świetnie, mały Tomie.
Niesamowite. A ty, Tyler, postaraj się bardziej w przyszłym roku. <laughs> Haha. Dobra robota, przyjaciele. Całe szczęście super ciężarówka tu jest. Wesołych świąt! Wow, w sadzie Bena jest całe mnóstwo drzew. Billy pomaga mu go ogarnąć. Cześć, Ben. Hej, Billy. Razem stanowicie świetny zespół. Hmm, ta robota chyba zajmie wam bardzo długo. Jesteście już zmęczeni? To niedobrze, bo mamy jeszcze całe mnóstwo jabłek do zebrania. A zaraz noc. Dobry pomysł, poprośmy superciężarówkę. On na pewno nam pomoże. Cześć, Carl. Może później umyjesz swoje ząbki? Mamy sprawę. Ben i Billy od rana zbierają jabłka z sadu, ale tych drzew jest tak wiele, że razem nie dadzą rady. Czy mógłbyś im pomóc? Widzę, że nie tracisz czasu, Carl. To tego szukałeś? Sprężynujących nóg? Ale jak to pomoże w zbieraniu jabłek? Hmm, chyba Carl zabrał się za to bardzo poważnie.
A ciekawe, do czego użyjesz tego peryskopu? Cokolwiek planujesz, superciężarówko, mam nadzieję, że zadziała. Niezła transformacja, co chłopaki? Ale wciąż nie wiemy, jak to nam pomoże. Co, będziesz skakał po ziemi i sprawisz, że jabłka spadną same? To świetny pomysł! Jest za ciemno? Może zapalisz latarkę? Tam jest Ben i Billy. Będziecie łapać jabłuszka. Gotowi? Dalej, superciężarówko, to działa! Wow, tylko spójrzcie na te wszystkie jabłka, które spadły na ziemię. Udało się, superciężarówko. Ben i Billy spotkają się z tobą przy bramie. Macie coś na podziękowanie dla superciężarówki? To koszyk pełen świeżych jabłek. Dziękujemy za wszystko, superciężarówko. Byłeś niesamowity. Do zobaczenia!
Hej, Lili, jaki ładny kapelusz! Ach, rozumiem, założyła się specjalnie na ten słoneczny dzień. Niezły pomysł. O nie, Lili, wygląda na to, że zaczyna padać. To chyba jednak nie będzie słoneczny dzień. Chwila, moment. Deszcz tak nie pada. Coś tu nie gra. O nie, Lili, spójrz w górę. To samolot Penny. Ktoś zapomniał zamknąć jej wlew paliwa i teraz wycieka z niej benzyna. To świetny pomysł, Lili. Zawiadommy super ciężarówkę.
Baba.
Carl, obawiam się, że będziesz musiał odłożyć tę konewkę, ponieważ mamy akcję. Ktoś zostawił otwarty wlew paliwa w samolocie Penny. Teraz benzyna wycieka z niej, a kiedy się skończy, Penny rozbije się o ziemię.
Oh. Oh. Oh.
Dalej, super ciężarówko, lećmy nad autostradę. Mamy coraz mniej czasu. Czy już gdzieś widzisz Penny? Szukajmy dalej. O, tam jest. Już dobrze, Penny. Super ciężarówka zaraz się tobą zajmie.
Okej, super ciężarówko, czas zamknąć ten wlew paliwa, zanim będzie za późno.
Oh. Oh.
Uff, mało brakowało.
Oh.
Złapałeś Penny w ostatniej chwili.
Oh.
Penny, starczy ci paliwa, żeby wylądować na lotnisku? Już dobrze, super ciężarówka będzie cię eskortować aż po same lotnisko.
Oh.
Świetna robota, super ciężarówko.
Oh.
Wow, to naprawdę było niebezpieczne.
Oh.
Lili? A gdzie twój kapelusz?
Oh.
Haha, super ciężarówko, dziękujemy za uratowanie Penny.
Oh.
Do zobaczenia w następnym odcinku.